Dzień dobry. Pokażę Wam dzisiaj, jak wykonać przecierkę na tak zwany suchy pędzel na jednej z tych formatek. Formatki, jak widzicie, można kupić w bardzo różnych kształtach. Ja wybrałam dzisiaj takie zwierzęce, żeby Wam pokazać, jakie ja akurat mam u siebie. Ostatnio pokazywałam Wam serca różnego gabarytu, ale zobaczcie, można sobie nawet kupić takiego małego kotka do zawieszenia, czy większego motyla ze sklejki. Tutaj mam też takie dwa bardzo ciekawe, efektowne koty, które już pobieliłam wstępnie i przygotowałam do, do dalszej obróbki. Mam też taką dość pokaźną kwoczkę, która może też być piękną wiosenną dekoracją. Ja dzisiaj przygotowałam takiego kota, którego wstępnie już oczywiście pobieliłam, jak zwykle tapując gessem miejsce w miejsce. Nie będę tego powtarzać, bo to już żeśmy robili, także wiecie, na czym to polega. Kot jest pobielony z dwóch stron i teraz pokażę Wam, jak położyć na takim kocie szablon. Szablon wybrałam dosyć duży, ale szablon może być dużo mniejszych gabarytów, można go sobie po prostu potem przekładać, można zrobić tylko fragment tego kota, nie jest powiedziane, że on musi być cały pokryty wzorem. Absolutnie. Takie szablony czasami są dołożone do gazet wnętrzarskich, mniejsze szabloniki są w takich sklepach z artykułami szkolnymi do kupienia. Na pewno coś takiego już albo posiadacie, albo widzieliście w sklepie. Ja wybrałam akurat taki, bo pokrywam tego kota w całości, natomiast ja tylko pokażę metodę. Nie będę tego kota tutaj teraz całego dekorować, bo nie o to chodzi. Najważniejsze, żebyście poznali, na czym polega ta metoda. Ja mam do tego szpachelkę, natomiast to można kłaść nawet starą kartą do bankomatu kredytową, czy jakąś inną taką plastikową, takim plastikowym pomocnikiem kuchennym do nakładania kremu. Masy szpachlowej, wbrew pozorom, nie nabieramy tą stroną jak łyżką. Nabieramy ją tą stroną tylną. Zobaczcie.
Nabieramy niewielką ilość pasty czy masy szpachlowej, to obojętne, bo to czasami może macie, jesteście w posiadaniu takiej masy z sieciówek. W Lidlu często są takie masy do kupienia, czy drobnoziarniste, czy gładkie. Natomiast no, ja używam najzwyklejszej w świecie szpachlówki ze sklepu budowlanego. I taką masę sobie po prostu rozsmarowujecie przez szablon na całej powierzchni. Na tej części powierzchni, którą chcecie dekorować oczywiście. To tak jak mówię, absolutnie nie ma przymusu, żeby ten przedmiot był cały pokryty wzorem. Ot i cała filozofia. Jeżeli ten szablon jest duży, robicie to pierwszy raz, to dobrze jest przykleić go w kilku miejscach taśmą malarską papierową. Wtedy on się Wam nie będzie przesuwał i będzie Wam łatwiej pracować. Po nałożeniu szablonu ściągamy go, a wzór sobie tutaj na tych bokach poprawiamy, jeżeli coś wystaje, ale tu jest wszystko bardzo ładnie, idealnie. Kiedy taka masa przeschnie, albo nawet bym powiedziała wyschnie dobrze, dobrze jest ją, tu mam taki kawałek zrobiony, dobrze jest ją przetrzeć papierem ściernym, bo ona często ma, wiecie, takie nierówności na swojej powierzchni. Delikatnie przecieramy boki i powierzchnię tego wzoru, żeby to było takie miłe w dotyku. I to jest właściwie wstępna obróbka gotowa. Ja Wam pokażę, jak ta metoda przecierki prezentuje się na ciemnym i na jasnym tle. I ja sobie takiego drugiego kota, identycznego, już przygotowałam. Mam pokryty, pokrytą formatkę po, w całości wzorem i pokryłam tego kota jasną, kremową farbą, a z drugiej strony farbą brązową. Tutaj widzę, mam jakieś niedoróbki. Często tak jest, że te ciemniejsze kolory no, są oczywiście bardziej, te niedoskonałości w ciemniejszym kolorze dużo bardziej są widoczne. Oj, wychodzę z kadru. I warto to sobie tutaj poprawić, położyć po prostu drugą warstwę Żadnej filozofii w tym nie ma, po prostu bierzemy pędzel, farbę i malujemy. Ja mam akurat farby kredowe, one są matowe w wykończeniu, natomiast y, sprawdza się tu każda farba. Ostatnio pracowaliśmy y, z farbą akrylową y, w przypadku tego serca, więc ona tak <laughs> samo da radę. To jest tak prosta metoda, nie, nie wymagająca żadnych specjalistycznych materiałów ani, ani preparatów, więc tutaj jest całkowita dowolność. Ja myślę, że my sobie już tego kota tutaj zostawimy w spokoju. Tylko go sobie ładnie teraz podsuszymy. Przepraszam za ten dźwięk, ale nagrzewnica wydaje taki odgłos i tego nie zmienimy. A chcę, żeby to przyspieszyć. Też farba kredowa schnie bardzo szybko, zresztą akrylowa również. Natomiast przedmiot przed przystąpieniem do dalszej pracy musi być wysuszony. Oczywiście te kolory mogą być różne, słuchajcie, to nie musi być akurat brąz, prawda? To może być jakiś pastelowy kolor, natomiast ja chciałam Wam pokazać, bo gdybym wzięła na przykład jakiś jaśniejszy kolor, to nie byłoby to tak widoczne, nie byłaby widoczna ta, ta różnica między, między jasną a ciemną przecierką. A mnie właśnie chodziło o to, żebyście zobaczyli różnicę. Wystarczy. To jest już suche. Zaczniemy sobie... Oj, zbrudziłam. Zbrudziłam, ale to jest kwestia sekundy niemalże, żeby sobie to tutaj przemalować. Na ręce mam oczywiście gdzieś tam farby, bo jak się pracuje, to nie ma innej możliwości. Ona będzie przecierana tutaj, ta jasna farba, więc to nie będzie widoczne, ale jak widzicie, takie wypadki się zdarzają. O, o już będzie. Jasną stronę przetrzemy sobie woskiem, a ciemną stronę przetrzemy farbą. Zobaczymy, jaka będzie różnica.
Ja jeszcze tutaj sobie troszeczkę podsuszam tego kotka, żeby tutaj, ale jest, jest ok. Słuchajcie, dlaczego metoda nazywa się na suchy pędzel? No bo ten pędzel, którego będziemy używać po nałożeniu na niego, czy po umoczeniu go w preparacie, oczywiście używamy szczeciniaków, tego nie powiedziałam. Do przecierki używamy pędzli szczeciniaków. Kiedy wziąłem, biorę złoty wosk, po nałożeniu niewielkiej ilości tego wosku na pędzel, wycieramy ten pędzel do ręcznika papierowego lub serwetki w taki sposób, że on rzeczywiście jest prawie suchy. Tamtego preparatu, no, zostało niewiele. I teraz bawimy się w przecieranie, czyli takim ruchem omiatającym zaznaczamy jakby hmm, powierzchnię tego wzoru, który położyliśmy sobie przez szablon. Zobaczcie. Tylko delikatnie samą powierzchnię. I zaczyna ten wzór być bardziej widoczny. Gdybyśmy to zrobili takim pędzlem, który by był bardzo jakby mocno zamoczony w farbie czy, czy wosku, no to byśmy tutaj uzyskali plamy. Ta przecierka nie byłaby taka równomierna i tak ładnie i równo położona. Od Was tylko zależy. Popatrzcie, ja tylko jeden raz włożyłam ten pędzel do wosku, wytarłam go jeszcze o serwetkę. To jest troszkę słabo widoczne w kamerze, ale ten efekt jest już bardzo fajny, ale tylko od Was zależy, czy Wy chcecie ten efekt zostawić taki, jaki jest w tej chwili, czy chcecie jeszcze bardziej ten wzór podkreślić. Wtedy zmieniacie sobie kąt nakładania tej farby czy tego wosku i zobaczcie, on się teraz nakłada. Cały czas mam tylko raz ten pędzelek zamoczony. I zobaczcie, jak ja zrobię teraz znowu obrót, to będzie nakładać mi się ta farba czy wosk znowu pod innym kątem. I ten wzór będzie się robił coraz bardziej wyraźny. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Taki kot się nam zrobił elegancki. Trochę za dużą wzięłam tą formatkę, wiecie? Nie mieści mi się ten kot w kadrze. Jakoś tego nie sprawdziłam. Zrobimy sobie teraz tą stronę brązową. Wezmę sobie inny pędzel, bo ten już jest brudny. Wezmę sobie taki szerszy i zobaczymy, co się stanie, jak wezmę niewielką ilość tej farby kredowej. Już nie wosku, tylko farby kredowej. Tu trzeba bardzo uważać, bo farba, jeżeli jest jej za dużo, to zrobi nam plamę, a tego nie chcemy. Przecierka to jest do uratowania oczywiście, bo przecież zawsze możecie tą plamę zamalować znowu tym samym kolorem, jaki mamy na tle i znowu zrobić przecierkę, także to, to nie są żadne straszne sprawy. Zobaczcie, teraz robimy przecierkę na ciemnym tle jasną. Może tej farby mam za mało, ale nie chciałam tutaj od razu robić takiego bielenia intensywnego, tylko chciałam Wam pokazać, jak można takie bielenie na suchy pędzel sobie stopniować. Bo to, tak jak mówię, od Was zależy, jakiego efektu oczekujemy. Na przykład dla jednego takie bielenie jest wystarczające. Zobaczcie, widać wzór bardzo ładnie, prawda? Natomiast ktoś inny, zobaczcie, woli bardziej intensywne bielenie. My możemy sobie tego kota w różny sposób wybielić, ale ja lubię, jak praca jest zrobiona jednolicie i wybielę go w każdą stronę już w tej chwili dosyć mocniej. W związku z tym, że już wiem, że tej farby prawie, że nie. Zobaczcie, ja tylko raz nabrałam farbę, wytarłam ją bardzo mocno i nadal pracuję, omiatając tym pędzlem. Zobaczcie, przecierka na ciemnym tle, przecierka na tle jasnym.
Jak to inaczej wygląda, prawda? Możemy sobie pokusić się jeszcze i spróbować bardziej wybielić brązową część. Trzeba uważać, żeby nie przesadzić, żeby nie zrobić plamy, bo będziemy musieli poprawiać tą pracę. Ja myślę, że taka zabawa z bieleniem powinna się Wam spodobać, bo jest to bardzo proste zajęcie. A zobaczcie, jaki efekt ogonek. No, jest inaczej, prawda? I tak możemy do białego rana próbować bielić. Proszę. Zostały nam do zrobienia boki, o których nie zapominamy nigdy. I w tym przypadku ja bym te boki zrobiła na jasno i zaraz je tak zrobię. Nie będę Was już tutaj zanudzać takimi małymi szczegółami, ale to wiecie, że wykańczamy całą pracę, prawda? Co teraz? No teraz możemy zrobić dwie rzeczy. Możemy sobie położyć jakiś matowy lakier, jeżeli mamy, ale możemy również, jak to wyschnie, a wyschnie to dosłownie chwilę, a na wszelki wypadek troszeczkę to podsuszę, aczkolwiek przecierka to taka niewielka ilość farby, to naprawdę nie wymaga to jakiegoś specjalnego suszenia. I ja bym to wykończyła, tylko muszę sobie zrobić dostęp woskiem, wiecie, takim zwykłym woskiem do drewna. Czym nakładam wosk? Hmm. No muszę Wam zdradzić takie moje małe kulisy tutaj. Starą skarpetką. Stare skarpetki są świetne do nakładania wosku. Niewielką ilość tego wosku, słuchajcie. Przecieramy sobie znowu po powierzchni i taki kot jest zabezpieczony. Pięknie pachnie, bo wosk pachnie.
I z drugiej strony zrobimy to samo. Jest przyjemny w dotyku. Zobaczcie. Chwila, kwadrans, dwadzieścia minut. Oczywiście miałam przygotowanego tego kota. Ja znowu żartuję, ale są to bardzo proste metody, żeby przy użyciu niewielkiej ilości materiałów i, i, i sprzętu jakiegokolwiek, bo to, to właściwie tylko pędzle są potrzebne, kawałek zmywaka to może być, prawda? Natomiast no do, do przecierki to już, to już polecam naprawdę szczeciniaka, ale to jest do kupienia w każdym sklepie budowlanym, żeby wykonać, zobaczcie, taką dekorację, jak to niewiele trzeba. Tutaj możemy się jeszcze pokusić o zawiązanie jakiejś koronki temu kotu. To już zostawiam waszej inwencji, natomiast zachęcam Was bardzo do robienia przecierki na przedmiotach, które, zobaczcie, będą miali, miały zupełnie inny wygląd <laughs> niż nasze formatki, które pokazywałam na początku. Zobaczcie. No jest trochę inaczej, prawda? <laughs> Zachęcam Was do takiej zabawy. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia na następnych warsztatach.